Słodkie wypieki oraz pieczywo z piekarni i cukierni Jakubiec podbijają serce i podniebienia mieszkańców Górnego Śląska już od dawna. Natomiast wyroby garmażeryjne i wędliniarskie z zakładu przetwórstwa mięsnego Kuś to smak, obok którego nie można przejść obojętnie. Dzisiaj obydwie firmy otwierają swoje nowe sklepy firmowe w Rudzie Śląskiej Bielszowicach przy ulicy Kokota. Zapraszam do środka.
Robimy zakupy gdzie indziej, bo robimy w Halembie, natomiast pracujemy tu blisko, więc wiem, że teraz przerzucimy się tutaj, także mają super.
Ta kiełbasa, która była naprawdę świetna. Można powiedzieć, że swojska, naturalna.
Oczywiście to są nasze swojskie piękne wyroby.
A co jest najsmaczniejsze?
O Jezu, ja uwielbiam ciastka. Wszelkiego rodzaju ciasta, ciastka, ciasteczka.
Najbardziej uwielbiam tutaj chlebek stąd. Uwielbiam chleb, mają przepyszny chlebek. A te paluchy z cynamonem, serduszka takie przepyszne, po prostu przepyszne.
Z wędlin szynka ze spiżarni i taki sztandarowy ich produkt pasztetowa, biała niewędzona. A tutaj z pieczywa to chlebek żytni. To jest rewelacja.
I pieczywo, i, i, i tego, i, i wędliny, to, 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 to są dwie najlepsze firmy w Rudzie Śląskiej.